Kowieński. 26 listopada ksiądz Mackiewicz stoczył pod Świętobrodziem ostatnią bitwę. Rozbity przez przeważające siły wroga, zdołał jednak ujść z pola bitwy. Próżno wśród poległych na polu walki. Żandarmi szukali jego ciała. Chociaż zrozumiał, że powstanie słabnie, chciał kontynuować walkę. Nie opuszczała go nadzieja i wiara, że z nadejściem wiosny wznowi działania partyzanckie. Postanowił w tym celu dotrzeć do Rządu Narodowego w Warszawie. Dlatego po napisaniu listu pożegnalnego do powstańców w towarzystwie dwóch żołnierzy wyruszył w drogę. 17 grudnia ksiądz Mackiewicz wraz z towarzyszami został aresztowany podczas przeprawy przez Niemen i odstawiony pod eskortą do Kowna. Dowódca konwoju chwalił się później, że, cytat, prowadził Mackiewicza pieszo, jak w czasach Poncjusza Piłata, dźwigającego krzyż. Kiedy wiadomość o ujęciu księdza powstańca rozeszła się wśród ludu, w kościołach i po domach powszechnie modlono się, prosząc Boga o ratunek. Wielka natomiast była radość żandarmów. Sam generał gubernator wileński Michaił Murawiew raportował o jego ujęciu do Petersburga. Pisał o nim: poważny działacz, niepospolity, czynny, aktywny, mądry. Podczas śledztwa ksiądz Mackiewicz nie zdradził tajemnic powstańczych, pozostając do ostatniej chwili żołnierzem i księdzem, oddanym ojczyźnie i Bogu. W Wigilię Bożego Narodzenia został skazany przez sąd w Kownie na karę śmierci. Ze spokojem oczekiwał na egzekucję. Ostatnia jego prośba o spotkanie z kapłanem i spowiedź nie została spełniona. W nocy przed straceniem napisał list w formie testamentu politycznego. Egzekucja księdza Antoniego Mackiewicza odbyła się publicznie w Kownie 28 grudnia 1863 roku. Stojąc pod szubienicą z podniesioną głową, po raz ostatni udzielił błogosławieństwa zebranemu na placu tłumowi. Następnie powiedział w stronę kata: swoje zrobiłem, teraz wy kończcie swoje. Chwilę potem zawisnął na szubienicy. Mieszkańcy Żmudzi nie mogli uwierzyć w śmierć ich bohatera i jeszcze przez wiele miesięcy opowiadali sobie, że ksiądz Mackiewicz żyje i ze zbrojnym oddziałem walczy z Moskalami. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.